Witam wszystkich z tej strony Masters of Bricks i widzicie, jestem w końcu w posiadaniu tego świetnego pojazdu z serii Creator Expert, a bardziej tutaj mowa o pojazdach z tej serii. Więc jeśli jesteście ciekawi tego, w sumie może niewielkiego pojazdu, no to zapraszam na recenzję. No i mamy tutaj zestaw z serii Creator Expert, jeszcze Expert, mamy tutaj logo. E, już te pojazdy będą się ukazywać w czarnym pudełku pod znakiem osiemnaście plus. No tu mamy jeszcze szesnaście. Mamy zestaw dziesięć dwa siedem jeden Fiat Nuovo pięćset, posiada dziewięćset sześćdziesiąt elementów. No i w tle mamy Colloseum, które jest na tą chwilę największym zestawem w serii, e, jakie do tej pory się ukazały. Lecąc dalej, Yy, oglądamy dalej pudełko. Mamy tutaj jakieś parametry danego pojazdu, czyli mamy dwadzieścia cztery centymetry długości, jedenaście szerokości, a wysokości mamy także jedenaście centymetrów. Tu mamy oczywiście także pr-, klasyczny model, e, w rzeczywistości i tu także mamy podane jego parametry, ale są mniej wyraźne niż te tutaj. Tylnia część pudełka prezentuje kilka funkcji bawialnych, jak otwierany dach, otwierane drzwiczki i troszkę wnętrza. Mamy silnik z tyłu, mamy oponę z przodu, maskę otwieraną oczywiście i tylnią klapę. Mamy świetną walizkę, e, niestety z naklejkami co prawda, ale w środku znajdziemy paletę do malowania i sztalugę w środku także, więc przejdźmy jeszcze do wnętrza tego pudeł-, pudełka, a później się zabieram do budowania. No i tak właśnie się prezentuje zawartość tego pudełka. Mamy tutaj woreczki od jeden do trzech, e, ale mamy w sumie dziewięć woreczków. Mamy oczywiście nasz otwierany dach, jest fajnie zabezpieczony. Mamy no troszkę tych naklejek, ale myślę, że to będzie świetna dekoracja. No ale na uwagę na pewno warto zwrócić uwagę na instrukcję, która ma okładkę w takim vintage style. Świetnie mi się to podoba. Dalej mamy pokazane, jak się rozwijało logo Fiata. E, jak możecie zauważyć, świetna, świetna informacja, jeśli chodzi o takich fanatyków motoryzacji, a także jak tutaj ten dany model przez lata wyglądał, więc mamy troszkę świetnych informacji. E, no i tutaj dalsze informacje, które tutaj nam troszkę zdradzam o firmie, a tutaj mamy o projektancie, więc kilka fajnych rzeczy tutaj znajdziemy. No i to by było na tyle, jeśli chodzi o instrukcję, a jeśli chodzi o elementy, sami widzicie, że mamy sporo tej świetnej żółci. No na filmie pewnie tego nie zobaczycie, ale to jest taka jaśniejsza żółć, e, troszkę jakby, e, rozbledzona, z białym kolorem troszkę rozjaśniona, więc świetnie, że jestem w posiadaniu tego świetnego pojazdu, bo on mi idealnie tutaj zasili moją półeczkę z moimi pojazdami z tej serii. Więc ja się zabieram do budowania. No i tak właśnie się prezentuje model po zbudowaniu. Od unboxingu trochę już minęło, ale miałem pewne problemy po drodze. Zaczynając od lampy, niestety padła mi żarówka. Miałem co prawda kilka, e, kilka filmów z, nagranych w zapasie, ale wolałem poczekać, bo mm, przyszedł do mnie nowy sprzęt do nagrywania, więc mam nadzieję, że i jakość się poprawi. Oczywiście w międzyczasie będę poprawiał co nieco, bo jeszcze nie wiem, co do końca z tego wyjdzie, ale mam nadzieję, że będzie coraz lepiej. No ale wracając do modelu, już nie pamiętam, czy wspominałem o tym, ale jeszcze raz wspomnę, jeśli chodzi o takie parametry tego zestawu. Mamy tutaj zestaw dziesięć dwa siedem jeden z serii Creator Expert, a aktualnie Adult osiemnaście plus, więc osiemnaście plus tu się już kłania z nową szatą graficzną, nowe zestawy z tej serii będą wychodzić. Na tą chwilę dostaliśmy Porsche, ale mamy tutaj archiwalny, w sumie już jeszcze dostępny zestaw, bo dwa tysiące dwudziestego roku, a cena katalogowa tego modelu wynosi trzysta dziewięćdziesiąt złotych bez jednego grosza, ale można go dorwać od dwustu osiemdziesięciu trzech złotych na Allegro, więc naprawdę świetna cena. No i mamy tutaj dziewięćset sześćdziesiąt elementów, jest to jeden chyba najmniejszy zestaw z serii tych pojazdów, które się ukazały w Creator Expert, ale jest nie mniej ciekawą konstrukcją, a zaczniemy może od tej mniejszej tutaj, którą widzicie po prawej jego stronie. No i dodatkiem te, do tego modelu mamy tutaj oczywiście sztalugę, mamy tutaj świetny obraz w formie naklejki, mamy oczywiście Fiata pięćset Nowa, e, czy jak to można wymówić, e, więc możecie mnie poprawić w komentarzach. No i mamy w tle Colloseum, czyli Włochy, tutaj się kłaniałem, bo jest to włoska marka. No i swego czasu były właśnie plotki, jak już wiedzieliśmy, jaki zestaw się ukaże, jest największym zestawem na tą chwilę w historii LEGO, czyli Colloseum, prawie dziesięć tysięcy elementów. Może kiedyś się ukaże na kanale, zobaczymy, piszcie w komentarzach, jeśli byście chcieli zobaczyć aż tak potężny zestaw, może bym go na sklep rzucił, zobaczymy. Ten model oczywiście jest do mojej kolekcji, jest on na płytce sześć na sześć, takim tile'u, więc tutaj nie mamy co więcej mówić. Mamy za to sztalugę w prosty sposób zbudowaną na kilku zawiasach, jak widzicie. Mamy tutaj taką podstawkę, gdzie możemy sobie nasz pędzelek tutaj umieścić. Z drugiej strony mamy miejsce na naszą paletę kolorów, więc na tych tutaj dwóch panelach nam się trzyma ten obraz, więc myślę, że jest dość ciekawym dodatkiem, no i małą zapowiedzią. Wtedy jeszcze nie wiedzieliśmy, kiedy wychodził ten zestaw, ale już wiemy, że to była taka mała zapowiedź świetnego zestawu, który świetnie się prezentuje na półce, ale jest dość olbrzymi, no i dość monotonny, podejrzewam, w budowaniu, ale do tego może wrócimy kiedyś indziej. No ale przechodząc do faktycznego modelu, mamy tutaj świetny taki troszkę maluszek, bo to jest chyba pierwszy z takich modeli, albo już bardziej zaawansowany. Nie znam się na motoryzacji, już to powtarzam przy każdej mojej recenzji pojazdów. Mamy tutaj nowy, ciekawy kolor, odcień żółtego Bright Light Yellow. Jest to naprawdę świetny model, jeśli chodzi o ten odcień, bo mamy tutaj sporo elementów w tym kolorze. Jest to rzadki kolor, więc warto uwagę zwrócić właśnie na to. Nawet pod rozbiórkę mamy tutaj sporo tych elementów. Nowych elementów w tym kolorze, które pojawiły się właśnie w tym zestawie. Mam nadzieję, że ten kolor będzie częściej występował, bo jestem... Podobają mi się nowe kolory zawsze, to coś fajnego, jeśli chodzi o Lego. No i mamy tutaj, jeśli chodzi o jego bok, mamy tutaj świetne zaoblenia, kilka kancików, ale to już przymilczę. Największym minusem, jak możecie akurat tu zauważyć, są prześwity w tym kolorze. Czarne elementy czy ciemniejsze elementy pod spodem nam prześwitują. No jest to mało estetyczne. Mogliby tu jakoś wzmocnić więcej może tworzywa, bo wiadomo, już plastiku coraz mniej będzie na rynku. No i kilka odcieni się różni, choćby na dachu widzimy no, dość widoczną różnicę w porównaniu do odcieni tego żółtego. A poza tym świetnie się prezentuje, fajne odwzorowanie, mamy świetne drzwiczki, no tutaj prześwitują nasze szparki, bo jest to oczywiście model z klocków, więc nie ma co tutaj oczekiwać więcej. W niektórych mniej to widać, w niektórych więcej, ale to już przemilczymy. Na uwagę oczywiście tutaj mamy te zaokrąglone, przezroczyste elementy. Tutaj oczywiście mamy wzmocnienie, więc mamy troszkę takiego no, plastiku czy tworzywa innego tutaj widocznego. No i mamy oczywiście świetne kołpaki w posrebrzanym odcieniu, naprawdę tutaj warto zwrócić na to uwagę. Świetna szybka, ale tutaj zepsuli tymi dwoma naklejkami po bokach, tworząc nam no, część karoserii, co prawda, ale mogli tu by, coś, nie wiem, coś innego, albo chociaż nadruk nam rzucić, by to troszkę może lepiej wyglądało. No ale przechodząc już do maski naszego pojazdu, mamy tutaj oczywiście naszą maskę, która jest otwierana, jak to widzimy. Zdarza nam się to praktycznie w każdym modelu tej wielkości. Mamy tutaj świetne wykończenia, mamy świetne oczywiście nasze lampy, które są dość takim charakterystycznym elementem serii. Mamy tutaj również logo z nadrukiem naszego Fiata, mamy także wykończenie w postaci naszych jednorożców, a bardziej jego rogów. Mamy rejestrację, także nieodłączny element tej serii. No i mamy tutaj zaoblony nasz zderzak. Jeśli chodzi o wnętrze, mamy siln-, to tutaj nie mamy silnika, ale mamy tutaj jeden ze zbiorników, mamy tutaj jakiś wlew, mamy także zapasową oponę. Tutaj możecie zobaczyć, jak wyglądają te opony bez kołpaka.
Tak one się prezentują z dwóch stron, naprawdę fajnie mieć jeden no w zapasie. Nie tylko żeby nam się tutaj gdzieś złapaliśmy gumę, ale można je fajnie użyć do innych pojazdów, bo możemy ich troszkę nazbierać. No ale idąc dalej, mamy tutaj oczywiście lustrzane odbicie, jeśli chodzi o bok pojazdu, więc tutaj nie będziemy omawiać. Oczywiście zapomniałem o tych fajnych nadkolach, które tutaj fajnie wychodzą. Myślę, że to fajnie tutaj nadaje nam kształtu. A poza tym świetne techniki, gdzie nasz pojazd nie jest taki płaski, tylko jest tutaj nadany mu kształt takiego trapezu, więc możemy zauważyć, że mamy tutaj elementy pod kątem. Poza tym mamy oczywiście otwierane nasze wnętrza, więc możemy się przyjrzeć teraz tutaj tym drzwiczkom, gdzie mamy tutaj takie obicia w kolorze bordowym, mamy klameczkę, mamy także gałkę do naszych szybek, których nie mamy, bo możliwe, że już są schowane, jest ciepła pogoda, więc myślę, że tutaj można jechać z otwartymi szyba, szybkami. No ale zamykamy drzwiczki i lecimy na naszą tylną część pojazdu. Mamy oczywiście tutaj naszą walizeczkę. Jej się przyjrzymy później. Mamy tutaj zaczepy, mamy naklejeczki, które tutaj fajnie są dostosowane do odcienia, odcieniu naszych elementów, dlatego się nie rzucają aż tak w oczy. Mamy oczywiście markę naszego pojazdu, czyli Nuova pięćset, mamy światła mijania oraz stopu, mamy rejestrację, więc tutaj akurat fajnie to jest zaoblone. Mamy oczywiście zderzak i naszą rurę wydechową, jak możecie zauważyć. No a otwierając naszą klapę, mamy tu już silnik. No a tutaj możemy zauważyć pełno rurek, różnych okablowania. Mamy tutaj nawet złotek, złotego kwiatuszka, mamy jakieś różnego typu elementy ruchome, więc tutaj fajnie to jest, w, no, w pełno detali tutaj można znaleźć, jeśli chodzi o te silniki i praktycznie chyba w każdym są zupełnie inne, więc tutaj pomysłowość, pomysłowość naszych twórców, ale pewnie się tutaj sugerowali faktycznym stanem tego typu modeli. No i zamykamy i lecimy dalej, bo mamy jeszcze kilka elementów do omówienia. No i pozostając przy naszym pojeździe, mamy tutaj fajny szyberdach materiałowy, mamy tutaj taki czarny materiał, można go fajnie złożyć i już nam jest jeszcze bardziej chłodniej, możemy świetnie podróżować. No ale niestety, żeby dostać się do wnętrza, no to już musimy sobie lekko zdemontować nasz dach, bo nie mamy możliwości takiego łatwego dostępu, jak to zazwyczaj bywa w tego typu pojazdach. A w środku co tam znajdziemy? No a w środku znajdziemy oczywiście siedzenia. Mamy w bordowo-białym odcieniu, mamy świetne zaoblenia, jak możecie zauważyć. Mamy ruchome nasze yy, przednie fotele, gdzie możemy do przodu sobie je wsunąć i mamy już dostęp do naszych pasażerów na tylnym siedzeniu. E, oczywiście, jak to w tych modelach, już to się będę powtarzał, mamy świetne tutaj wykończenia w postaci no, dość podobnych technik, ale myślę, że każdy z tych pojazdów się czymś wyróżnia. Jak tutaj możecie zauważyć, mamy oczywiście nadruk kolejny na tajlu okrągłym. Jeśli chodzi o markę Fiata, mamy tutaj jakiś prędkościomierz.
Mamy oczywiście naklejkę z klimatyzacją bądź też radiem, choć tutaj chyba jeszcze nie występowały radia w takich pojazdach. Mamy zawieszkę na klucze. Po boku możemy oczywiście znaleźć jakąś gałeczkę do migaczy, czy też innych funkcjonalności tego pojazdu. No i tak właśnie się prezentuje środek tego pojazdu. Nic tutaj za wiele nie znajdziemy, ale a jeszcze mamy oczywiście zmianę skrzynię, zmiany biegów i hamulec ręczny, więc to jest ta, taka podstawa takich pojazdów, więc myślę, że tutaj nic więcej nie potrzeba. No i na koniec została nam nasza walizeczka. Mamy oczywiście tutaj pełno naklejek, które się fajnie tutaj zlewają z całym tłem, bo mamy flagi czy też herby innych państw, bo mamy Włochy, mamy Polskę, mamy Francję, mamy Danię, mamy Niemcy, Szwecję czy też Szwajcarię. Więc tak ona się prezentuje w, dookoła. Na pewno faj, fajna walizeczka, jeśli chodzi o te rozmiary. No mamy ją oczywiście otwieraną, a w środku znajdziemy pędzelek, świetny element. Mamy go także w zapasowych elementach. Tu mamy zieloną farbę na nim. Mamy także sztalugę, sztalugę. Mamy oczywiście paletę kolorów, cztery tutaj podstawowe, czerwony, żółty, zielony i niebieski. Więc można sobie to właśnie doczepić do naszej sztalugi i mamy świetny element dekoracji. Więc zamykamy, podjeżdżamy, ładujemy i jedziemy na wycieczkę. No i podsumowując cały ten model, na pewno go polecam, bo jest świetnie zrobiony, mimo kilku wad, szczególnie tych prześwitów i troszkę tych odcieni tutaj rażących. Warto go mieć w swojej kolekcji, bo jest to chyba jeden z tańszych modeli w tej serii. A dostajemy fajny ekspozycyjny pojazd Fiat pięćset związany z Włochami, więc jeśli ktoś się bardziej interesuje tym regionem, to na pewno znajdzie tutaj swoich zwolenników. No i także fanów motoryzacji, bo mieć takiego maluszka na pewno każdy by chciał. No i jeśli ktoś zbiera, no to warto go nie odpuszczać, bo on się świetnie z pozostałymi wyróżnia. No wielkościowo troszkę mniejszy, ale sam model w sobie w oryginale także jest mniejszy od pozostałych. Więc y, ocencie jakość moich filmów po zmianie y, oświetlenia, zmianie y, aparatu. Więc mam nadzieję, że Wam się to spodoba, wyjdzie na plus. Ja oczywiście będę w międzyczasie poprawiał wszystko, co się da. Będę słuchał także Waszych rad, więc czekam na Wasze opinie, no i polecajcie dalej. Na koniec jeszcze zachęcę Was do łapki w górę, bo przy osiągnięciu sześciuset subskrypcji, no to mamy tutaj szansę na giveaway, który się pojawi na Instagramie. No i warto tutaj także troszkę pomóc. Więc to by było na tyle i widzimy się już w kolejnym filmie. Pa!